Pan skierował do Natana następujące słowa: Idź i powiedz mojemu słudze Dawidowi, to mówi Pan, czy ty zbudujesz mi dom na mieszkanie? Nie mieszkałem bowiem w domu od dnia, w którym wywiodłem z Egiptu synów Izraela, aż do dzisiaj. A teraz przemówisz do sługi mojego Dawida, to mówi Pan zastępów. Zabrałem cię z pastwiska spośród owiec, abyś był władcą nad ludem moim, nad Izraelem. I byłem z tobą wszędzie, dokąd się udałeś. Wytraciłem przed tobą wszystkich twoich nieprzyjaciół. Dam ci sławę największych ludzi na ziemi. Wyznaczę miejsce mojemu ludowi Izraelowi i osadzę go tam i będzie mieszkał na swoim miejscu, a nie poruszy się więcej, a ludzie nikczemni nie będą go już uciskać jak dawniej. Tobie też Pan zapowiedział, że ci zbuduje dom. Kiedy wypełnią się dni twoje i spoczniesz obok swych przodków, wtedy wzbudzę tobie potomka twojego, który wyjdzie z twojej wnętrzności i utwierdzę jego królestwo. On zbuduje dom imieniu memu, ja zaś utwierdzę tron jego królestwa na wieki. Ja będę mu ojcem, a on będzie mi synem. Dawid sobie zaplanował, że zbuduje Bogu dom. I jak znamy tę opowieść wcześniej, jeszcze przed tym dzisiejszym czytaniem, to wiemy, że prorok Natan bardzo się z tego ucieszył i na pewno Pan Bóg ci to pobłogosławi. A za chwilę Pan Bóg mówi Natanowi: nie, ja nie chcę, żeby Dawid mi zbudował dom. I później mówi takie słowa: ja zbuduję ci dom. Mówi Pan Bóg do Dawida: ja ci zbuduję dom, nie ty mi zbudujesz, a ja ci zbuduję dom. I później rozwija całą taką wizję tego, co będzie w przyszłości, w następnych pokoleniach. I dziś widzimy w tym obietnicę tego, że właśnie z rodu Dawida wyjdzie Jezus, wyjdzie Mesjasz. I widzimy, że Dawid chciał zbudować dom, czyli chciał zbudować świątynię i to było wielkie dzieło Dawida. A widzimy, że to, co Pan Bóg mu zapowiedział, to było coś w tysiące razy większe. I Pan Bóg mówił o domu niematerialnym, a o domu jako ród, jako pokolenie, jako przyszłość jego rodu, jego rodziny. Co Pan Bóg nam mówi? Pan Bóg pokazuje bardzo wyraźnie, że przede wszystkim to, co my mamy robić w naszym życiu, to mamy spełniać wolę Boga. My często koncentrujemy się na tym, ja sobie zaplanowałem, ja o czymś marzę, ja do czegoś dążę, ja coś próbuję realizować, jakieś swoje marzenia, plany, myśli. A Pan Bóg pokazuje, a ty mnie zapytałeś w ogóle, co ja o tym myślę? A ja mam dla ciebie przepiękny plan, dużo lepszy niż twój. I jeśli będziesz realizował mój plan w życiu, to będziesz szczęśliwy.
I warto nawet każdego dnia zaczynać dzień od tego, żeby zapytać Pana Boga: Panie Boże, czego Ty chcesz ode mnie? Jak Ty widzisz moje życie? Co ja powinienem robić, a czego nie robić? Do czego dążyć, jak realizować, czego Ty chcesz ode mnie, jaka jest Twoja wola. I my będziemy bardziej szczęśliwi, bardziej spokojni, jeśli będziemy realizowali w życiu wolę Pana Boga. Nie swoją wolę, a wolę Pana Boga. Warto tak dzisiaj zapytać Pana Boga: Panie Boże, czego chcesz ode mnie? Czego chcesz dzisiaj ode mnie i czego chcesz w przyszłości ode mnie? I niekoniecznie musimy dzisiaj usłyszeć odpowiedź na to, ale dajemy Panu Bogu możliwość prowadzić nas, żeby Pan Bóg tak nas prowadził, jak to się Jemu podoba, jak On tego chce. I słyszymy dziś, jak Pan Bóg mówi do Dawida coś, co mówił niedawno, żeśmy rozmyślali o tym też do Saula. I teraz słyszymy do Dawida: Zabrałem cię z pastwiska, spośród owiec, abyś był władcą nad ludem moim, nad Izraelem. I byłem z tobą wszędzie, dokąd się udałeś. Wytraciłem przed tobą wszystkich twoich nieprzyjaciół. Dam ci sławę największych ludzi na ziemi. Co Pan Bóg mówi? Spójrz na historię swojego życia. Zobacz, kim byłeś kiedyś. Byłeś na pastwisku, byłeś pastuchem, byłeś nikim. A teraz zobacz, kim jesteś, do czego doszedłeś, co osiągnąłeś w życiu. My często widzimy problemy, to, co się nam nie udaje, ale zobaczmy, jak Pan Bóg pięknie nas prowadzi przez to życie. Jak zobaczymy, że Pan Bóg nas rzeczywiście prowadzi i mówi: i byłem z Tobą wszędzie, i byłem z Tobą wszędzie, dokąd się udałeś. Żebyśmy zobaczyli tą obecność Pana Boga wszędzie, gdzie byliśmy w naszym życiu. Że może gdzieś byliśmy zagubieni, a Pan Bóg nas znalazł. Upadliśmy, a Pan Bóg nas podniósł. Pan Bóg był z nami wszędzie. Zobaczyć tę obecność Pana Boga. Jeśli Pan Bóg był z nami wszędzie, to i będzie dalej wszędzie. Tylko pytanie, czy my chcemy być z Nim? Czy my chcemy realizować Jego wolę? I warto usłyszeć dziś też słowa tak bardzo osobiście, słowa, które słyszymy dzisiaj. Wyznaczę miejsce mojemu ludowi Izraelowi, osadzę go tam i będzie mieszkał na swoim miejscu, a nie poruszy się więcej, a ludzie nikczemni nie będą go już więcej uciskać jak dawniej. Od czasu, kiedy ustanowiłem sędziów nad ludem moim izraelskim, obdarzyłem cię pokojem. Obdarzyłem cię pokojem. Pan Bóg mówi tu o tym, jak uspokoił sytuację wokół nas, jak nas uspokoił. Obdarzyłem cię pokojem. Usłyszmy dzisiaj osobiście, często zaniepokojeni, przestraszeni, martwiący się o wszystko. Usłyszmy to słowo, które Pan Bóg dzisiaj mówi do nas. Obdarzyłem, obdarzę cię pokojem. Przyjmijmy ten dar pokoju od Pana, abyśmy byli spokojniejsi. Dzisiejsza Ewangelia to przypowieść o siewcy. Oto siewca wyszedł siać, a gdy siał, jedno padło na drogę i przyleciały ptaki, wydziobały je, inne padło na miejsce skaliste, gdzie nie miało wiele ziemi i wnet wzeszło, bo gleba nie była głęboka, lecz po wschodzie słońca przypaliło się i nie mając korzenia uschło. Inne znów padło między ciernie, a ciernie wybujały i zagłuszyły je, tak że nie wydało owocu. Inne w końcu padły na ziemię żyzną, Wzeszły, wyrosły i wydały plon 30-krotny, 60-krotny i 100-krotny. I dodał, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Mamy uszy, ale czy słuchamy? A jeśli słuchamy, czy słyszymy? Czy wsłuchujemy się? Czy jesteśmy posłuszni? Pan Bóg mówi do nas słowo. Jeśli codziennie rozmyślamy nad Słowem Bożym, to tyle słów już żeśmy otrzymali. Jakie plony przynosi, jakie owoce przynosi Boże Słowo. Warto się zastanowić dziś z ostatnich dni, jakie słowo pamiętam, jakie słowo zapadło jakoś głęboko, jakoś poruszyło mnie, jakie słowo wpłynęło na mnie, że jakoś inaczej się zachowałem dzięki temu, że usłyszałem to słowo. Czy widzę takie owoce w swoim życiu, owoce słowa? Warto się nad tym zastanowić, czy to słowo, które słucham, przynosi owoce, czy może tylko tak wysłuchałem, o, fajnie, fajnie było i idę dalej, zapominam zaraz o wszystkim. Czy może było, oczywiście nie wszystkie słowa musimy pamiętać. Siewca sieje bardzo hojnie i to ziarno pada często na takie miejsce, gdzie nawet nie ma szans wydać żadnych owoców, ale jest też słowo, które pada na żyzną ziemię, albo siewca tak hojnie sieje, żeby któreś upadło, któreś chociaż wydało plon. I które z Bożego Słowa wydało plon? Warto się zastanowić, chociażby ostatni tydzień, ostatnie kilka dni, żebyśmy zobaczyli, które z Bożego Słowa przyniosło jakieś owoce. I też proponuję, żebyśmy się zastanowili nad tym, jak słuchamy się nawzajem, jak słuchamy drugiego człowieka. Czy rzeczywiście słuchamy uważnie, czy nie jest tak, że jesteśmy jak na drodze, gdzie upadło na drogę pierwsze, czyli na drodze jeżdżą samochody. Jak próbujemy porozmawiać przy drodze, przy jakiejś autostradzie, to często mówimy, mów głośniej, bo nie słyszę, bo tu taki szum. I często tak jest, że w naszej głowie jest taka droga, ciągle jakiś wielki ruch i nie słyszymy się. Może warto gdzieś odejść, może warto uspokoić ten szum, który jest w głowie, coś powyłączać, coś, jakiś telewizor, komputer, jakąś muzykę, coś, żeby lepiej słyszeć człowieka. Widzimy, że problemem jest też to, że padło na skałę, czyli nie ma korzenia, czyli emocjonalnie. My często słuchamy się emocjonalnie. Jak mam zły humor, to nie słucham tego, co inny człowiek mówi do mnie. Albo padły między ciernie, tysiące spraw. Nie mogę usłyszeć drugiego człowieka, bo mnóstwo jest spraw w mojej głowie, wszystko przeżywam, za wszystkim biegam i nie słyszę drugiego człowieka. Jak słucham drugiego człowieka? Spróbujmy dziś posłuchać się trochę uważniej, skupić się na tym, co człowiek mówi do mnie. Usłyszeć nawet to, co nie mówi, między słowami, co mówi, co stoi za tymi słowami, co widzę w tych emocjach człowieka, uczuciach człowieka, co on przeżywa, czym się martwi, żebym usłyszał nie tylko to, co on wprost mówi, wyraźnie wsłuchać się, uważnie wsłuchać się w drugiego człowieka, zwłaszcza na przykład w rodzinie. Mąż, żona, jak się słuchacie nawzajem, jak rodzice słuchają swoich dzieci, jak dzieci słuchają rodziców. Czy wsłuchujemy się w to słowo, czy rzeczywiście słyszymy. Warto popracować nad słuchaniem, nad wsłuchiwaniem się, nad tym, żeby usłyszeć, posłuchać, posłuchać się.
Te słowa, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Spróbujmy dziś bardziej, uważniej, głębiej, dokładniej słuchać. Słuchać Pana Boga i słuchać drugiego człowieka. I na to niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z Syberii, z Panem Bogiem.